Imagine there are no roads and greater places to explore. Imagine the most real world in a never-ending game. Well, you're not a dreamer, and you're not the only one. So prepare yourself for some serious fun and infinite races. Don't imagine, drive.
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on.
Siemano wszystkim, z tej strony Zwycięzca, witam was w kolejnym materiale na kanale z Gravela. Jest moje drugie podejście do nagrania, ponieważ wcześniej nie nagrało mi mojego audio. <laughs> No, w związku z tym trochę się poirytowałem przed chwilą, no ale trudno, zdarza się. Miałem nagrany cały odcinek, natomiast yy, lekki fail, ponieważ tak jak już wspomniałem, nie nagrało mi audio, a nie sprawdziłem, czy mam mikrofon włączony. Tylko całe, całe te dwadzieścia minut nagrywałem. Więc możliwe, że będzie widać, że etap jest ukończony, ponieważ jak już chcę to przejechać jeszcze, jeszcze z wami ten, ten wyścig cały. Jeden sezon będzie na... Znaczy jedna, czy jedna część będzie na odcinku. Dobra, lecimy dalej, tylko cały czas nie, muszę, musiałem sprawdzić. Tak, pierwszy wyścig jest to wyścig instruktażowy, także będą się wyświetlały te informacje obok samochodu. Niestety ech, jest to mocno uciążliwe w niektórych przypadkach. Swoją drogą mam odblokowane już kilka samochodów, ale jak pierwszy raz pojechałem ten wyścig, to wyścig, to po prostu miałem pierwszy, jedną gwiazdkę, po prostu przejechałem, przejechałem ten wyścig. A ten wyścig jest dość, ma dość trudną trasę, co zresztą widać. Tylko że mam niestety Gravela po angielsku. Niestety. Nie wiem zupełnie, czym to jest spowodowane, no nieważne. W każdym razie jeszcze w prawym górnym rogu ekranu dorzucę wam ankietę, jak często byście chcieli, żeby się pojawiał Gravel. W sensie jak często w tygodniu. Także macie, jeżeli jesteście zainteresowani tą serią, no to po prostu zaznaczcie w karcie. To trzeba mieć włączone adnotacje na filmie. Jeżeli nie macie włączonych ad- adnotacji, no to analogicznie nie będą wam się karty wyświetlały. Niestety. Bo adnotacja to jest tak jakby karta. Co? Karta to jest tak jakby adnotacja. Ła, ale przewaliłem. Tylko gościu wypadł mnie z tym Fordem, no co za menda, jeszcze mnie zepchnął na trawę.
Jestem drugi, ale za chwilę gościu, który jest, który jest za mną, może mnie niestety dogonić. Aha, to jest respawn. O, skid. Nie dlaczego drift, to tutaj jest skid. No, mniejsza z tym. Nie wiem w ogóle, czy tutaj jest, czy to jest to samo, co... Mm, co gra, co Mobil One Rally Championship. No, ale czy to można by powiedzieć, że to jest następca, czy to można by powiedzieć, że to jest następca mm, Mobil One'a? Ponieważ już wspomniałem, kiedy się pojawił, pojawił Mobil One Rally Championship. Natomiast ta gra... O, fuck. No, seriously... O, <laughs> ta Mobil One pojawił się... What the fuck? Mobil One pojawił się w dwa tysiącym roku, a ta gra pojawiła się w tym roku, którą, widzi, którą widzicie na ekranie. Ewentualnie w karcie. No, także można, znaczy jak dla mnie to to można nazwać, można Grida nazwać, znaczy Gravela nazwać e, następcą Mobil One Rally Championship, ponieważ no, jak widać, jest to dużo lepsza grafika i ta mapa jest w ogóle, znaczy i ta gra jest, jeżeli chodzi o efekt wizualny, po prostu lepsza od Mobil One'a. No kurde. To kurde, to jest też, też trasa... To, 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 ta trasa jest też lepsza moim zdaniem niż tam ta poprzednia. Tylko że no tutaj boty jadą dość wolno. To jest mocno uciążliwe. I to o tyle, że jest fajne, że na tej map-, ta mapa jest bardzo prosta. Można pojechać na tak zwanej kamerce z oczu kierowcy. Kurde, o dobra, znalazłem. I jest to tyle fajne, że widać um, efekty, znaczy efekty, no widać wszelakie ruchy kierowcy. No wypadł bocie jeden, bo mnie blokujesz. To jest, jedyne co mnie wkurza to te strzałki, ale kwestia chyba przyzwyczajenia. Niemniej jednak, no można, można to znieść. No wypadł bocie. Botów. A tu jest finish. A propos grida, co mówiłem wcześniej. Yy, grida i dirta dwójki. Tu, no fuck. No. A propos grida i dirta dwójki, którego, o których mówiłem wcześniej. Muszę, muszę zmienić tą kamerę, bo jest to trochę męczące. Całe, całego wyścigu nie da się przejechać na tej kamerce.
Yy, Grid dwa, miałem serię z Grida dwa, ale niestety no musiałem ją przerwać ze względu na to, że ona przestała mi działać na komputerze. Ale jeszcze chciałem też nagrać yy, serię z Dirta dwa i wydaje mi się, że odcinek był na moim kanale z Dirta dwa, aczkolwiek mogę się mylić. Bo na osiemdziesiąt pięć procent nagrywałem yy, z Dominikiem tego, ten odcinek, ale nie wiem, czy ja go publikowałem. No, także no, jeżeli znajdę, to postaram się wam do, dorzucić do karty. Z tym, że to o tyle problem z Grid, znaczy wróćcie, z Dirtem dwójką, nie, nie, nie Dirt dwa zero, tylko Dirt dwa. Colin McRae Dirt dwa. Yy, było jest tyle problematyczne, że po prostu gdzieś posiałem płytę, a zainstalowana w inny sposób gra, no, nie działa mi tak, jak powinna. Znaczy zacznijmy od tego, że w ogóle się nie włącza. Dobra, tym razem jedziemy na na Fordzie najpierw chciałem powiedzieć, a później na Mitsubishi. O, McDonald! Jadę, <laughs> ścigam się z McDonaldem. Ciekaw jestem, czy dałby mi za darmo jedzenie. What the fuck. Barbarossa. Operacja ba z operacją Barbarossa też się ścigam. O kurde, ale mi F P S-y trochę spadły. Z Müller. Z, z Müllerem też. Z Leszkiem, z Leszkiem Müllerem. Tylko nie wiem, czy to jest on, no ale przecież on nie jest rajdowcem, bo mu do rajdowca, tak samo jak mi, sporo brakuje. Przynajmniej z tego co pamiętam, to Müller, Müller nie, nie jest rajdowcem, tylko kim innym. W każdym razie jeszcze też planuję zrobić vlog samochodowy. Nie wiem co prawda, kiedy to dla was się pojawi. W sensie ten, ten materiał z vlogu samochodowego, o którym mówię. No niemniej jednak mam zamiar nagrać go jutro, znaczy dla mnie jutro. Dla was to w dzień, kiedy się pojawił ten odcinek z Gravela o siedemnastej, znaczy po siedemnastej. I jeszcze w prawym górnym rogu dam wam ankietę, czy chcielibyście, żebym zrobił materiał z tego, no tak zupełnie luźny, luźny materiał, to nie jest żadna gra ani nic. Z moich testów na prawo jazdy, bo mam prawo jazdy od dłuższego czasu, natomiast... Oh shit. A ja muszę przejechać przez ten checkpoint? Really? Kurde, co za gunwo. Frial, o, McDonald. Hej, McDonald, daj, daj żarcie, daj żarcie. Uwielbiam jeść w, w Macu, ale jest to jednak mimo wszystko trochę, tro, trochę niezdrowe.
Ale tylko, tylko troszeczkę. Oj, fuck. Ten odcinek generalnie może być bardzo krótki. Pomijam fakt, że on jest bardzo mocno pocięty. Ponieważ aktualnie nagranego mam jedenaście i pół minuty nagranych odcinków. Od nagranego czasu odcinka mam jedenaście i pół minuty. No, ale... A, jeszcze jaką grę byście chcieli, żeby się pojawiła jutro albo pojutrze, w każdym razie w najbliższym okresie czasu. No to macie wypisane w karcie. Chociaż zapewne wiem, jak, wiem jaka będzie odpowiedź, no ale radziłbym nie wybierać wota. Okej, ostatnią mapą jest dość krótka. Ostatnia mapa jest dość krótka, ponieważ gramy sobie teraz Porszawką. Ale zaczniemy wyścig, to później skończę. Tym razem jest to tak zwany tryb e, Speedcross. O, Nikolau. Nikola O U. Pozdrawiam, Nikolas. O Jezus! Ale się wydupcyłem. What the fuck. Ale to było piękne. Znaczy, dla kogo piękne, dlatego piękne. Z tym, że minusem tej Porszawki jest to, że ona zarzuca dupą. Edycja e, rajdowa zarzuca strasznie dupą. O, jedzie Jackson przede mną. M trzydzieści sześć Jackson. <laughs> Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, który pojazd jest lepszy, czy Hellcat, czy Jackson, to zrobiłem odcinek z tego, z kontry, czyli M trzydzieści sześć, czy M szesnaście Hellcat versus M trzydzieści sześć Jackson. Także jeżeli ktoś jest, jak już mówiłem, jeżeli ktoś jest zainteresowany, zapraszam do obejrzenia. Jeżeli wystarczyło mi kart, no to po prostu postaram się wam dorzucić to do karty. Jeżeli nie wystarczyło i nie zapomnę, no to macie... Co? Jeżeli nie zapomnę i wystarczyło, to macie w karcie. Jeżeli zapomniałem albo nie wystarczyło, to znaczy, że, że nie ma tam, ale jest w opisie. Jeżeli nie wystarczyło miejsca. No kurde. Czemu to tak zarzuca dupą? Au, au. Zarzuca u, dupą. Plus jest taki, że to jest y, nieograniczony y, ilość retrospekcji, nieograniczona ilość retrospekcji, czyli tego cofania się w czasie w wyścigu. No kurde mać, Davis wypadł. To jest plus taki, że mogę jechać jeszcze tą żwirówką, nie asfaltem. Piu. Ale cię odbiłem. Tylko kurde, przez to straciłem pozycję. <laughs> Ale mniejsza z tym. No znowu Jacksona wywaliłem. Zajebiście. O, tu jest meta, dobra, widzę. O, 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 jedź tu. No, mówię, ten samochód strasznie się nie trzyma drogi. <laughs> Że znowu kolejnego wywaliłem. O, Gruber. Die Grub, Die Gruber. Die Gruber się ze mną ściga, walczy o pierwszą pozycję. No jedziesz, kurwa. Wyprzedź tego grubaska. Tego <laughs> Grubera.
Żeby nie było, ja nic do puszystych nie mam. Sam jestem le-, letko, let, letko puszysty. Tak, letko, nie lekko, letko. Wypadł Gruber. No Gruber, kurwa! Jeszcze Jackson mi tu wyprzedza. <laughs> Fucking shit. Druga pozycja. Już mamy dużo krócej, dużo krótszy materiał. Ponieważ jest to szesnaście minut, a wcześniej miałem yy, dwadzieścia prawie. W poprzedniej próbie nagrania. I jeszcze wam pokażę jedną rzecz. O, Offroad Tape jest na następny odcinek, tylko dajcie mi znać następny epizod. E, dajcie mi znać, czy chcielibyście, żeby każdy epizod był na jednym odcinku. A tego jest, tego u góry jest trochę, jak widać. W każdym razie, jeżeli chcielibyście, żeby każdy epizod był na jednym odcinku, dajcie mi to znać w karcie. Także jeszcze raz będziemy kończyli, kończymy ten materiał. Także jeżeli wam się materiał spodobał, dajcie kciuka w górę. Jeżeli nie subskrybujecie kanału, to możecie zasubować kanał. Do usłyszenia w następnym materiale. Na razie. Cześć!